Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek rozpoczynam na stacji benzynowej Okunciuran. Plajpoman? Przyjechałem zatankować. No wyłaź mi tutaj. Cholero. Okun. Przyjechałem zatankować. Tutaj mam benzynę. Okun. Benzynę za 4300. To jest za litr. To jest jakiś $1,25. $1,25 to nie wiem, ile tam jest w złotówkach, czy tam jakie waluty funkcjonują, po prostu nie mam pojęcia. A nie chcę znowuż mieć sytuacji takiej, jak mieliśmy ostatnio, że się nam paliwo skończyło, bo to zazwyczaj ja muszę wtedy drałować. <laughs> O, tu panowie też tankują. A nie chcę. Aha, no żeby nie było. Ta benzyna, ona jest tania, bo ona jest 92, także osoby starsze, niewiele, ale starsze. Ja pamiętam jeszcze, jak była tak zwana na CPN-ach. Młodzi mogą nie pamiętać, co to CPN. Chyba że dziadkowie jeszcze używają takiej nazwy potocznej, jeśli chodzi o stację benzynową w Polsce. Ale była benzyna zielona. Ja nie pamiętam, ile ona miała oktanów. 87 chyba, jeśli ktoś z Was pamięta, ile ta zielona miała, to dajcie mi znać. A ja teraz co? Ewakuacja. Jadę po Natalię, ona jeszcze wrzuca odcinek na kanał. No to tu też mamy kanał. Tutaj jest smródka. Dobra, spadam stąd, bo właśnie się machnąłem. <laughs> Aż słodko w ustach. Nie lecę. Zobaczymy, co dzisiejszy odcinek nam przyniesie. Zostańcie z nami.
No i jak to w życiu? Kiedyś tu byliśmy parę razy w tej tawernie. Jest niedaleko Khmer Taste. Już właśnie w tej chwili się zamknęła. Także mamy skończony tutaj kolejny biznes. Ale tak to jest. Jedni upadają, inni powstają. No taki, jak to mówią, kolej losu. Dobra, dobra. Łup, łup, ziomula. No i z Marcinem rozmawialiśmy o tym, że jest strasznie gorąco i parno. A już widzę, co tu się dzieje i prawdopodobnie dzisiaj jeszcze będzie jakaś potężna ulewa, także będzie się działo zapewne. Będzie się działo zapewne. Jesteśmy umówieni z Marcinem. Marcin dzisiaj odbiera Juny i może spotkamy się na tym placu zabaw. Także oby tam pogoda nie pokrzyżowała nam planów. A na razie jest na mieście spokojnie. Jest godzina jakaś 16, także dopiero wieczorem tutaj się zaczyna. Już temperatury jakby są stabilne, niższe, ale jeszcze turyści i starsze osoby jeszcze siedzą w domu, także dopiero później się zacznie tutaj wesoło. No i zjawiliśmy się tutaj w wam dobrze już znanym miejscu. Ja chcę zobaczyć Open Ceremony. To jest owoce, warzywa i produkty lokalne. I tutaj mamy takie stanowiska, stoiska, jak to zwał, ichniejszych wyrobów.
To idziemy zobaczyć ich wyroby.
Przejdziemy się, zobaczymy, co tutaj mają ciekawego, jak to wygląda. Jak znam życie, będą alkohole, oleje, będą jakieś kosmetyki, będą owoce, może jakieś produkty. O, proszę bardzo, tutaj są panie w jakichś ludowych strojach, tak.
Będą robić tane tane. Patrz, jaki ten, jaka kukła.
A co, to jest nie kukła, tylko to jest chochoł pewnie, a może coś innego. Ale to jest, tak, może coś być właśnie takiego dożynkowatego. Widzicie, wszędzie taka sama kultura. To jest, o, tak wygląda nie wymłócony jeszcze ryż.
To jest jutrzejszy ryż.
Tak, to jest ichniejszy ryż. Także tak tutaj mamy. Oczywiście muzyką wszystko zabiję. Jeżeli nie będę mógł tego puścić, to podłożymy jakąś muzyczkę pod to. No to ruszamy zobaczyć. W poprzednim odcinku mówiliśmy o marchewkach, które mamy tutaj. Ma pani, proszę spojrzeć. To są, widać, marchewki, które są wyciągnięte, no, z ziemi świeżo. Nie ta, i nie, każda jest inna i tak jak u nas, u pań, które handlują u nas, czyli w Polsce.
Natalia ma po pracy w Mercedesie no kontuzję taką związaną ze stawami dłoni, bo po prostu ciężkie towary musiała przerzucać. Teraz pan tutaj proponuje jej jakieś olejki. Tutaj pani też ma masaże wszelakie. Produkty lokalne. Można tutaj się dowiedzieć. Panie doradzą. Tutaj są jakieś suszone ziarna, herbaty wszelakie. Muzyka mnie tutaj zaraz wykończy. No to już pamiętacie, panie, ile to kosztowało. Tutaj mamy ceny troszeczkę inne. Są 18 dolarów za takie małe, które są torebki. Czyli widać, że już na stanowiskach to jest troszeczkę inna cena, dorzucone coś jest. Może tutaj muszą płacić za stanowisko, dlatego tak wygląda. No i do tego jeszcze dochodzą wyroby kamieniarskie, różnego rodzaju kafelki, ozdoby. Nawet sowę mają, proszę bardzo. Coś dla masonów dobre. <laughs> Tak, można tutaj sobie też takie... A czy to nie jest odlewane czasami? Bo tak mi się to zdaje. Chyba że to jest odlew. Ta, to będzie odlew. Tak mi się zdaje. Prawdopodobnie będzie to odlew. Cóż tam dostałaś?
10 dolarów, duża butelka, 100 ml tego preparatu z wyciąg z drzew i ziół na uszkodzenia dla sportowców, na jakieś kontuzje. A ja mam właśnie te zapalenie tutaj stawu.
No tak.
I on mówi daj do, nie masuj, tylko daj do wchłonięcia. To wtedy mówi, zobaczysz efekt. No i dał mi tutaj namiary na siebie, bo on mieszka w siemreap, że on ma te preparaty. Ja mówię, że teraz nie wezmę, bo nawet nie wzięłam siana, ale czy mogę zamówić? On mówi,
Siana, czytaj pieniądze.
przepraszam. <laughs> Ja mówię, że zamówię, później się, na dniach się spotkamy.
No tak. Ale jak to czuć?
Tak mnie boli czuć, tak mnie boli ten palec, że po prostu jest masakra, nie?
No właśnie, bo ty już od kilku dni mi tutaj mówisz.
Od 3 dni.
Tak, a tu mamy, proszę bardzo, wyroby pszczelarskie.
Tragedia.
Tak mi się zdawało, że pszczelarskie, bo widzę tutaj pszczołę, ale są tylko...
Nie, bo to jest pelone przez pszczoły, ale patrz, to widać, że to jest
No tak. I to są te marchewki właśnie, o których mówiliśmy.
naturalne. Małe kalafiorki.
To są marchewki, a tamte to przypuszczamy.
Tak, to są ich.
No i tak nam się to mocno zdaje, że to są GMO. Co robić? O, pan policmajster chodzi. Pan posterunkowy. Tutaj mamy kiszonki miejscowe.
Marynaty. Marynaty, pasty rybne, patrz.
Jezu, aż mi się podniosło znowu. Ja pamiętam, jak teraz na tym markecie, jak ktoś poleciało, to No proszę, tutaj jest cała produkcja.
Suszone, a to jest, ty, to są ich a to jest słodkie.
To są... To, tak, tutaj mamy ichniejsze. No to jest ich wędliny.
O, tu jest kawa.
Kompletnie nam nie podchodzą. Tylko nie wiadomo po ile to jest, nie? Bo to jest wszystko po khmersku, także... Znaczy wiadomo po ile, jeśli znasz język khmerski. O, tak jak mówiłem, alkohole to muszą być 100%. Nie no, coś nie tak, 100%. A nie, 40, czyli nasze. No i przyjechaliśmy tutaj jako kawosze. Ja kawy ogólnie nie piję, ale tutaj sobie pozwalam.
Najlepsza kawa w Siem Reap. Naprawdę, chłopaki dobrą serwują kawę.
Tutaj sobie pozwalam, zaraz sobie usiądziemy, bo chcę zobaczyć, jak wyglądają przygotowania do Water Festival. Chłopaki tutaj robią kawusie, a Natalia użyła tego preparatu z ziół.
Nie Zamrożone jest z ziół i naprawdę nie, bo odczekaliśmy ile? No jest 10-15 minut.
Ale ty się zbliżasz, jak to pachnie.
No, ale nie śmierdzi. W ogóle nie, znaczy nie śmierdzi, nie boli.
Znaczy nie.
Nie śmierdzi, dla mnie pachnie.
To jest taki
I to on dał ten intensywny, on mówi ten lightowy czy intensywny?
ziołowy, nie wiem jak to. No właśnie,
Ja mówię nie, nie, intensywny, nie?
bo ten pan miał dwa do wyboru, lżejszy i mocniejszy.
To ja mocniejszy.
Cena tego $6.
Aż zamraża. $6 za 50 ml.
Okay.
A za tą dużą butelkę, taka lightowa ona jest, preparat, no to dychę, nie? No to ja wolę ten mocniejszy mieć.
No tak.
Wiesz, spryskasz 3 razy i wiesz, i do wchłonięcia jest okej. Mam normalnie kostkę zamrożoną. <laughs> Jest zamrożona.
A to konkluzja jest po Mercedesie cała ta.
Czuję, że taka... Tak, tak. To stawy tu...
No.
No co zrobisz?
No tak.
Jak chcesz mieć pieniądze, musisz się zatyrać, nie?
Dokładnie.
Pamiętasz kolegów? Jak schodzili ze sztaplarki, to jak stare dziadki.
No tak.
A to chłopacy po Chłopcy po 50, ale mieli w głowie chłopców, nie?
No, ledwo.
Ale no, ciałem po prostu tragedia, tragedia.
Tak.
Oni turlali się, wypadali z tych wózków.
Dobrze. Tak.
Więc ludzie, dlatego przesłanie, nasi kochani widzowie, dbajcie o siebie, nie przepracowujcie się na tyle, ile nie musicie naprawdę, to tego nie róbcie, bo i tak nie usłyszycie dziękuję, ani nie wiem, ani podwyżki nie dostaniecie, bo od tego wy jesteście w pracy, musicie pracować, tak powiedzą tobie, nie?
Lekka praca na wózku widłowym w Mercedesie. Tak. <laughs> O tym zapomnieć. No tak. Tak powiedzą.
Więc
<clears throat> No. Przygotowania przez jakiś czas trwały. Pełną parą. Więcej się dzieje tam, bliżej Old Marketu, w tamtą stronę. Tutaj zrobili te pomosty. W tej chwili poziom rzeki jest dużo niższy. Przypuszczam, że szykują się albo do jakiegoś opadu mocnego, albo po prostu tak już jest. Już mniej opadów, także ten poziom jest uregulowany. Chyba że chcą oczyścić brzegi jeszcze przed tym, bo tam chłopacy na deskach skaczą, jeżdżą. A reszta wychillowany spokój, odpoczywa sobie. Ktoś czyta książkę. Luzik. O właśnie, a tutaj mamy miejsce, gdzie robią soki, jak sama nazwa mówi. Widzicie różnicę w tych marchewkach? To jest to, o czym mówiliśmy. Te prawdopodobnie, no nie, tutaj melony to są plastikowe, my plastic is fantastic, ale mówię o marchewkach. Marchewki takie, no aż podejrzane, dlatego przypuszczamy, że one są no, GMO, no tak to tutaj. Zupełnie inaczej wyglądają.
Dzień dobry i dobry wieczór.
Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Mi się utarło.
No, gdzie tutaj, gdziekolwiek jesteście. Pierwsze co, osoby, które tutaj przyjeżdżają, to jest temat taki, że nagle widzą, jaka tu jest ilość wróbli.
Jest, no, a tutaj jest pełno.
Ale osoby, które przyjeżdżają z Europy, po prostu są zszokowane ilościami wróbli wszędzie.
No.
Także poruszając ten temat,
Mm.
co jest przyczyną, że wróbli w Europie nie ma? Polują na nie? No przypuszczam, że nie, bo tutaj moja opinia, znaczy moje zdanie to jest, przypuszczam, że to są chemikalia, które są opryski, które są no, na wszelakie rośliny, czy gdziekolwiek tam używane.
Mm.
To myślę, to jest przyczyną, jeśli dotyczy tematu wróbli. Dwa. Bardzo dziękujemy za wszelkie komentarze. Widzimy, odezwało się masę od ludzi z różnych krajów, z Niemiec, z Francji mieliśmy, o Hiszpanii też tutaj, pozdrawiamy serdecznie, tak.
Mm. Anglia.
Anglia, z różnych krajów się odezwały osoby i widzę, że opinie,
Nie napawają optymizmem.
w ogóle optymizmu nie widzę. Znaczy część osób, wróć.
No.
Część osób pozostaje na etapie oglądania telewizji, gdzie oczywiście wszystko pięknie wygląda, wszystko pięknie jest.
Tak.
To my już też przerabialiśmy taką telewizję przed 89 rokiem. Też było dobrze. Niemiecka telewizja jest specyficzną.
Mm.
Nie interesuje mnie to, bo nie oglądamy tego, co tam jest opowiadane. Chcemy wasze opinie. I tak jak nam przekazaliście informacje, no nie jest to za ciekawe. Nie...
Mm.
Ja zgadzam się w 100% z waszymi, bo my to między innymi dlatego opuściliśmy Europę i no jesteśmy tu, gdzie jesteśmy.
Mm.
Część osób, gdy zadaliśmy takie pytanie, część osób zauważyła, że jesteśmy, jak to było powiedziane? Już nieskromni. Bo zadajemy takie pytania, dlaczego tutaj się odnosimy i dlaczego na przykład jeżeli przyjechaliśmy do kraju trzeciego świata, nie używamy klimatyzacji, że to wynika z biedy. No nie używamy klimatyzacji z racji czego? No bo tam jest gorąco, tu jest zimno.
A że ja jestem zatokowcem i nie mogę używać klimatu. A czyli Maciej jak zamyka sypialnię, włącza klimatyzację, to jest na godzinę schłodzenie pokoju.
My się
No i mogę wejść, ale żeby klimatyzacja miała mi walić cały czas Po moich zatokach, to dziękuję.
Dokładnie.
Zaraz będę w szpitalu leżała na ostrym dyżurze.
Nie, nie, nie. Dwa, przyzwyczajamy się do tego, co jest na zewnątrz, bo w większości dnia spędzamy na zewnątrz, a nie w domu, także no to...
Więc tego nie możemy. Tak. Ostatnio rozmawialiśmy o tym z Przemkiem, z Kasią i to właśnie to jest tak.
Tak. Czyli młodzieżą naszą tutaj.
Oni mają też klimatyzację na każdym piętrze, w każdym pokoju, salon, kuchnia i w ogóle, ale oni tego nie chcą używać, dlatego że nie jesteś w stanie wtedy się przyzwyczaić do tej temperatury, która tutaj panuje.
Dokładnie.
Na początku klimę używaliśmy w Tajlandii, pamiętasz, to była no masakra.
No, ja prawie się wykończyłem.
Ty prawie zjechałeś, więc no tak to wygląda.
<laughs> Tak. To jest temat tego. Jeszcze raz.
No.
Uspokajam wszystkie osoby zatroskane. Nikt Natalii tu nie pobił.
<laughs> Nie, nie mam uczulenia, nikt mnie nie pobił, z nikim się nie biłam i w ogóle, tylko po prostu ostatni dzień pobytu, nie, przedostatni dzień pobytu Izy i Arka, my z Izą i z Kasią wyszłyśmy sobie na spacer od 10 do 12, po prostu poszłyśmy sobie na mały shopping, kawa, Iza miała tam zabiegi na buzie.
A ty za...
Zapomniałam czapeczki.
Tak.
Wzięłam tylko okulary przeciwsłoneczne, a mam tak tutaj delikatną skórę, że zrobiło to, co zrobiło słonko, nie? Więc
Szanowni Państwo, przyjeżdżacie tutaj. Obojętnie w jakim wieku jesteście.
tak.
Jesteście młodzi, macie 20 kilka lat, czy jesteście osobami starszymi.
Czapka, daszki.
Pamiętajcie, miejcie wodę, my mamy zawsze wodę w skuterze. Miejcie czapki, jak gdzieś chodzicie.
Tak.
Nie ma żartów. Tu słońce jest zdradliwe. Tu jest naprawdę zdradliwe. I to mówimy też, czy jesteście w Tajlandii, na wyspach, tam jest wiatr, tam jest bryza od oceanu i tak dalej.
Tak. Nie czujesz tego, ale pali.
Nie czuje się tego?
Maciej ile razy z takim tukanem chodził i zrywał skórę z nosa, bo tak, tukana takiego miał czerwonego.
Uważajcie. Znaczy, tukan czytaj mój nos. <laughs> Tak, no ja kiedyś skórę zdejmowałem z nosa, to jak z banana tak schodziła, prawda? <laughs>
Tak, tak. I drugie, jak my się, no, ilości tego potu wytwarzanego przez całą skórę, słone. Przecieramy. Nie wycieramy, nie przemywamy wodą. Tego nie miałam. Nie miałam wody, butelki z tą wodą i w ogóle. I ja tak przecierałam, wklepywałam i ta sól zostaje. Posiedźcie sobie nad morzem i nie opłuczcie się z soli i się opalcie. No czarni wyjdziecie. I to zrobiło się właśnie z moją buzią.
To jest jeden z tematów, żeby ostrożnie, jak przyjeżdżacie tutaj, naprawdę dbajcie o to, dbajcie o kremy i tak dalej, bo to nie ma żartów.
Przemyć. Ostrożnie ze wszystkim. Tak, tak.
Jedno zapomnienie i później mama dzwoni, co się dzieje.
<laughs>
<laughs>
Przecież ty byś to... Nie, no nie dałbyś rady.
Mama dzwoni, co się dzieje. Dobrze, a teraz z innej beczki.
<laughs> No.
Temat. Poruszę jeszcze raz jedną sprawę związaną, co wy Państwo, co wy widzowie sądzicie o euro.
No.
Czy jako pieniądz, czy to był jako in plus dla Europy, jak odczuwacie to, bo i my znamy zdanie, rozmawialiśmy z ludźmi z Portugalii, z Hiszpanii, z Holandii, Grecja, Finlandia.
Jako pieniądz. Tak. Hiszpania, Grecja, Włochy, Finlandia.
Rozmawialiśmy z ludźmi
To są te, to były jedne z bogatszych krajów.
tak. Rozmawialiśmy z ludźmi z tych krajów właśnie, mieszkając tam albo spotykając się z nimi.
Wiemy, jak to wygląda.
Tutaj wyciągaliśmy opinię, czyli rodowitymi obywatelami danego kraju, tak jak wspomniałem, Portugalia i tak dalej.
No.
I ich opinia na temat euro jest po prostu jedyny kraj, który, ale to też jest zdanie podzielone, jedyny kraj, który na tym zyskał, to są podobno Niemcy, ale to zyskał kraj, a nie obywatele.
O.
Pamiętają mieszkańcy Niemiec, troszeczkę te osoby, które pamiętają Deutsche Mark, czyli jedną z najmocniejszych walut, to było też przyczyną, że ona była mocna, to powstało euro, no bo wtedy łatwiej handlować tym wszystkim, ale swego czasu niemiecka marka, jak wyglądało za 100 marek załadowanie swojego wózka zakupowego, no, co można było kupić, jaka była wartość tej marki, która była stabilną walutą, naprawdę stabilną walutą.
Żeby tego nie mylić. Cały kosz, nie? Tak.
I teraz jak gdy mamy euro, spójrzcie Państwo swoje 100 euro w Niemczech, czy gdziekolwiek wy jesteście.
Tak.
Robimy wózek za 100 euro i cofnijcie sobie pamięcią
Sprzed 10-15 lat.
5 lat. 5 lat. 10, jak ktoś ma pamięć dobrą, przypomnijcie sobie, jak wygląda sytuacja. Czy euro, pytanie, czy euro jest pomocne w integracji albo w czymkolwiek pomaga?
We spajaniu krajów.
Ja nie mówię państwom, tylko wam, mieszkańcom Unii Europejskiej. Czy dla was ta waluta jest dobra? Dziękujemy nowym i starym subskrybentom.
Tak.
Dziękujemy za komentarze, za te dobre i za te złe.
Dziękujemy za maile.
Kilka było oczywiście, ktoś się nie wytrzymał, musiał swoje parę przekleństw, chociaż komentarz, tak jak wspomniałem, okej. Musiał swoje parę przekleństw wrzucić. Dziękujemy za lajki, za komentarze, dziękujemy za to, że jesteście, dziękujemy za tą integrację. Mało, co uwielbiam, o to chodzi właśnie w tym programie, w tym kanale, że wy między sobą już rozmawiacie, już nie tyle co do nas odpowiedzi, ale między sobą rozmawiacie. To jest super, to mi się podoba. Także czekamy na wasze opinie.
Niech wam się darzy.
Niech wam się darzy. Do zobaczenia.
<laughs> Buźka, hej.